Radzi również w biegach płaskich, z tym, że biega troszeczkę w, w kratkę. Wygrał jednak dwie gonitwy w tym sezonie. Tutaj nie można go pozbawiać szans. Podobnie zresztą jak żadnego z koni w handicapie. Ale mamy już sygnał do startu i wystartowały, ruszyły. Któż tam pójdzie na prowadzenie? Orbita przez moment i Dobropasz. Orbita, Dobropasz stanowią czołówkę, a ostatni galopuje Oficjant. Dalej w zwartej grupie pozostałe konie. Tutaj Dobropasz ściga się razem z Orbitą o prowadzenie. Orbita jednak pierwsza pociągnęła. Na razie nie radzi sobie Oficjant, który nie wpada w tempo. Tam również z tyłu jest Muscarino, nieoczekiwanie, bo to frontowy koń. Jest także Zanzibar, jest także Nia, a prowadzi, ściga się Orbita na razie z Dobropaszem i nadają stawce mocne tempo. Na trzeciej pozycji galopuje Icarus przy wewnętrznej, żółte barwy. Obok niego Maria Konstancja i pozostałe konie. Na razie ciągle Orbita, tam na piątej pozycji galopuje Zanzibar, a z tyłu zupełnie Oficjant. Muscarino przy wewnętrznej bardzo ładnie tutaj idzie, z tym, że z tyłu troszeczkę. Na razie Orbita ciężko, przy niej dość lekko idący Dobropasz. Dalej Maria Konstancja, Icarus, Zanzibar, te konie stanowią czołówkę. I za chwilę finiszowa rozgrywka. Wyprowadziła na prostą Orbita i na razie nieźle galopuje, ale kilka koni tutaj dobrze finiszuje. Między innymi Maria Konstancja. Od pola ruszył Zanzibar i ruszył także Oficjant, który bardzo ładnie się tutaj rozbujał na ostatnich metrach. I zobaczymy, walka kilku koni ławą. Maria Konstancja, jest także Nia. Oj, tutaj walka zdecydowanie Nia wychodzi na prowadzenie. Kto będzie drugi? Kto tam wyskoczy z tej grupy koni? Kilka koni w walce. Jest tam Icarus, jest od pola Zanzibar. I jeszcze trochę do celownika. Wydaje się, że Icarus zajmie drugie miejsce, chociaż tutaj polem dobrze Oficjant. I za chwilę celownik Nia, drugi będzie Oficjant, trzeci Icarus, czwarty kończy Zanzibar. Teraz dopiero zmęczony tym prowadzeniem, walką o prowadzenie dotarł do celownika Dobropasz, a więc Nia.